To co, rzucamy to wszystko i wylatujemy z tej Polski? No, no to dobrze, że się ze mną zgadzasz. I tak, właśnie wylatujemy na wakacje.
T.
Ten kot przed chwilą to gruby, to tak jakby, mm, kiedy chcesz pokazać mamie, że ci się nie podoba, że wylatuje na wakacje, ale tylko tak dyskretnie. Tu ja cała podjarana, bo naprawdę w końcu będę mogła odpocząć i mam nadzieję, że mi się to uda.
Nie.
I tak e, moja walizka była tak duża, że musieliśmy tą drugą dać po prostu na miejsce pasażera. Gdzie lecę? Hmm, będą znaki.
I.
Zawsze przed każdymi wakacjami mówię do mojego chłopaczyny, ja już umiem się pakować, ja na pewno dam radę, zmieszczę się, będzie wszystko super, nie wezmę za dużo ciuchów i zawsze wychodzi tak, że ja po prostu nie umiem. Ej, no bo sorry, ale ja nie po to chodzę tyle po tych lumpach z wami, żeby po prostu nie brać tych ciuchów.
Ej.
Ja muszę mieć wybór.
N.
Tutaj polecajka książki, którą teraz czytam, no i proszę Państwa, jesteśmy w Grecji, ale na razie kontynentalnej.
Nej.
Słuchajcie, to nie jest koniec podróży. Bierzemy walizki i przychodzimy do autobusu. No i będziemy musieli przepłynąć promem i zawsze się zastanawiam, zawsze po prostu my z moim chłopem coś wymyślimy. To nie może być podróż jakaś zwykła, to musi być kilka transportów. Najlepiej taksówka, prom, samolot i wiele, wiele innych, ale patrzcie na te widoki. No i za to po prostu te podróże lubię, no bo nigdy nie są takie zwyczajne. No i dopłynęliśmy na Thassos. Mój chłopaczyna już na tej wyspie był, ale dziesięć lat temu i bardzo dobrze ją wspominał, także na nią wróciliśmy, to znaczy chłopaczyna wrócił. Ja jeszcze tutaj nigdy nie byłam, a w Grecji byłam tylko w Atenach. Ej, ale przyznajcie, że ten pokój jest naprawdę bardzo ładny. Tutaj ja zmachana, hotel też niczego sobie, ten basenik, bar. No i co, poszliśmy na plażę, aby nie myśleć o głodzie, bo musieliśmy przez pięć godzin czekać na obiad, kolację.
Że.
No i dobra, te widoki, ta woda, taka ciepła, to wszystko nam to wynagrodziło. I jak to koci rodzice musieliśmy dopatrzeć naszych dzieci, co robią w domu, no ale słuchajcie, ja mam następnego, kolejnego syna, nazywa się Józek.
I.
Kojarzycie taką piosenkę Józek nie daruje ci tej nocy?
Aha.
Słuchajcie tego teraz. Jak wybieraliśmy ten hotel, to się jaraliśmy, bo nic wokół nie było. Same lasy, ale nie przemyśleliśmy, że jedyna restauracja jest piętnaście minut z buta.
Tylko.
Tylko nikt z nas nie przemyślał, że ta jedyna restauracja e, wygląda tak. E, <laughs> jej ceny są e, wręcz bardzo duże. To jest ta restauracja, w której musicie e, po prostu zapłacić za wstęp. A niestety kolacja w hotelu była ciulowa, a ja chciałam tylko frytki, no i zamówiłam te frytki na wynos, bo było mi tak głupio, no bo nic innego nie zamówiliśmy. Ale to, ile się uśmialiśmy, to naprawdę było nasze i będą to takie wspomnienia.
Ale.
I tu ja z frytkami za osiem euro idąca do hotelu, ale jak coś, to były bardzo, bardzo przepyszne.